Jest takie jedno pytanie, które zadaje mi 80% moich klientów i na które odpowiedź znajduje się tak naprawdę już w samym tym pytaniu. A jak ono brzmi? Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Bartłomiej Florek, o problemach inaczej.pl. Jest takie jedno pytanie, które zadają mi permanentnie moi klienci i które zadają sobie ludzie sami sobie, bo pytają o to nagminnie i permanentnie często. A to pytanie brzmi: panie Bartłomieju, jak coś zacząć? I tak naprawdę w tym pytaniu jest już odpowiedź. Natomiast ty albo nie chcesz jej usłyszeć, zauważyć, a tym bardziej dopuścić do siebie, albo po prostu cały czas udajesz, że jeszcze czegoś nie wiesz. Natomiast ja odpowiem ci teraz w trochę inny sposób. Wyobraź sobie, że przed górą, przed szczytem, który chcemy zdobyć, stoi dwóch osobników, stoi dwóch ludzi. Jedna z tych osób zaczyna patrzeć na ten, nazwijmy to tor, na ten szlak i zaczyna się w cudzysłowie myślenie, a bardziej posiadanie myśli pod tytułem to może tędy, a to może tamtędy. Nie, nie, tutaj pasowałoby jednak stopę ustawić pod kątem 90 stopni, następnie pasowałoby delikatnie zarzucić biodrem, następnie pasowałoby delikatnie skrócić kąt między moją brodą a moją szyją, następnie nadgarstek, kiedy będę chwytał za kawałek tej skały, powinien być pod kątem 38,95 stopnia, nie kurwa wyżej i nie kurwa mniej. I tak dalej, i tak dalej. I też stoi druga osoba, która w klapkach już jest w połowie tego szczytu i popierdala dalej. Bo nie wiem, czy wiesz, ale podróż 1000 mil rozpoczyna się zawsze od tego samego. Postawienia pierwszego kroku. Tak więc, jeśli pytasz, jak zacząć, to odpowiedź brzmi, nie zgadniesz, zaczynając. To był Bartłomiej Florek o problemach inaczej.pl.